Ciesząc się słońcem pod palmami, rzadko kiedy myślimy o sezonie grzewczym w naszych mieszkaniach i w naszych budynkach. Tymczasem zagadnienia związane z dostawami ciepła do naszych budynków mogą okazać się istotne już na etapie zakupu lokalu od dewelopera. Bartłomiej Żukowski, radca prawny, zapraszam na kolejny film z cyklu O prawie bez krawata. Dzisiaj o tym, na co warto zwrócić uwagę, kupując mieszkanie od dewelopera w kontekście opłat za dostawy ciepła i w kontekście tak zwanych węzłów cieplnych. Sytuacja, o której będę dzisiaj mówił, jest sytuacją rzeczywistą, z którą miałem do czynienia w ramach prowadzonej kancelarii. Jest to sprawa, która jest sprawą rozwojową, która cały czas trwa, natomiast zagadnienie wydaje się na tyle interesujące, że dotyczy nie tylko jednego przypadku, a wydaje się, że jest problemem, z którym można się spotkać dość powszechnie. Ale do rzeczy. Jak wyglądała sytuacja faktyczna, a później powiem o tym, jak ja się na to zapatruję, jakie widzę rozwiązania i na co moim zdaniem warto zwrócić uwagę. A więc sytuacja wyglądała w ten sposób, że deweloper na etapie realizowania inwestycji zawarł z firmą, jedną z firm zajmującą się dostawami ciepła, tak zwaną umowę transmisji energii cieplnej. Cóż to za umowa? Jak sami widzicie, ciężko uznać tę umowę za coś standardowego i powszechnego w świadomości powszechnej. A więc była to umowa, w ramach której firma serwisowa, nazwijmy ją serwisantem, zobowiązała się do zbudowania węzła cieplnego w budynku, a więc do infrastruktury, która łączy instalację wewnętrzną budynku z przyłączem ciepłowniczym i za pomocą tegoż węzła cieplnego odbywają się dostawy energii cieplnej, w zamian za co deweloper zobowiązał się uiszczać miesięczną opłatę, o czym zaraz, a to jest bardzo istotne, zobowiązał się udostępnić pomieszczenie pod ten węzeł cieplny, dokonać stosownego wpisu w księdze wieczystej, na mocy którego serwisant miał prawo do korzystania z tego pomieszczenia, a także do zawarcia umowy, kompleksowej umowy dostawy energii cieplnej do budynku. Gdzie tkwił haczyk i na co warto zwrócić uwagę? Już pierwsza czy pobieżna analiza tej umowy wskazywała na to, że opłaty miesięczne, opłaty ratalne zostały rozłożone w sposób dziwny i w sposób mało racjonalny, a mianowicie taki, że przez pierwsze 12 miesięcy opłata ta była wręcz symboliczna, natomiast w pozostałym okresie, a umowa została zawarta na 10 lat, były to opłaty kilkukrotnie wyższe niż w początkowym etapie. Co jeszcze zawierała ta umowa? Umowa ta zawierała zgodę serwisanta na to, że obowiązki wynikające z tej umowy będą mogły być źródłem cesji, będą mogły być przedmiotem cesji, a więc deweloper będzie mógł przenieść wszystkie swoje prawa i obowiązki wynikające z tej umowy na wspólnotę mieszkaniową, która w tym budynku powstaje. Wydaje się, co w tym może być dziwnego, wydaje się to dosyć może nawet logiczne, że na tym etapie deweloper w taki sposób zdecydował się na wykonanie tego węzła cieplnego. Dlaczego to zrobił? Dlatego, że oczywiście wykonanie węzła cieplnego to niebagatelny wydatek. Trzeba wydatkować kilkanaście tysięcy złotych zapewne, aby taki węzeł cieplny, taką infrastrukturę w budynku zainstalować. Rozłożenie tego na raty z punktu widzenia dewelopera okazało się jak najbardziej racjonalne i korzystne, no bo dlaczego wydatkować tą kwotę jednorazowo? Natomiast, jak się mówi, diabeł tkwi w szczegółach. Szczegółem w tym przypadku była ta właśnie umowa cesji. Ale jeszcze o kilka słów o węźle cieplnym. Jeżeli ta tematyka jest Wam obca, nie macie z nią do czynienia, mówiąc zwykłymi słowami, mówiąc po ludzku, węzeł cieplny to nic innego jak urządzenia, które pozwalają na dostawę do mieszkań energii cieplnej dostarczonej przez przyłącze do budynku. Czyli są to wszelkiego rodzaju aparatura, nazwijmy to, dzięki której jest możliwe rozdzielenie energii cieplnej wprowadzanej do budynku w jednym przyłączu na poszczególne lokale, ustalenie parametrów tych dostaw, opomiarowanie tego i po prostu rozdystrybuowanie tej energii pomiędzy mieszkaniami. A więc jest to infrastruktura konieczna z punktu widzenia funkcjonowania lokalu, no bo trudno wyobrazić sobie, że lokal nie będzie miał ogrzewania. Dlatego jest to takie istotne. A więc budynek musi być co do zasady wyposażony w węzeł cieplny, który umożliwi po prostu ogrzewanie mieszkań. Nie można zrobić tego inaczej. Oczywiście trudno, żeby deweloper na tym etapie powiedział ludziom, że sobie sami będą musieli to wybudować. No, przyznacie, że znacznie obniżyłoby to jego wartość marketingową i mogłoby znacząco wpłynąć na obniżenie zainteresowania. A więc w ten sposób, o którym mówię, dokonano wyposażenia budynku w węzeł cieplny, ale deweloper nie poniósł tego kosztu, ponieważ jak powiedziałem, w pierwszych 12 miesiącach, a więc wtedy, kiedy następuje sprzedaż właściwie wszystkich lokali, te opłaty były symboliczne, a więc deweloper ponosił je w bardzo minimalnej wysokości. Natomiast zamierzeniem docelowym oczywiście było to, aby te rzeczywiste i najwyższe koszty poniosła wspólnota mieszkaniowa. Umowa cesji, o której wspomniałem, jest tutaj kluczowa, ponieważ bez tej umowy cesji nie byłoby możliwe przeniesienie tych obowiązków na wspólnotę. Proszę zauważyć, umowa zawarta pomiędzy deweloperem a serwisantem nie może generować żadnych praw dla wspólnoty i obowiązków. A więc na mocy tej umowy ani serwisant nie może domagać się od wspólnoty zapłaty, bo wspólnota nie była stroną tej umowy. Ani deweloper nie może domagać się zapłaty, bo nie zawarł takiego zapisu w umowie sprzedaży. A więc gdyby ta umowa, o której powiedziałem na początku, funkcjonowała sama, bez żadnych cesji, Skutek byłby dokładnie taki, jaki być powinien, a więc koszt budowy węzła cieplnego poniósłby deweloper, tylko że w ratach. Natomiast dopuszczając zapis o cesji i możliwość przeniesienia tego na wspólnotę mieszkaniową, doszło do sytuacji, w której te wszystkie obciążenia przeszły na wspólnotę mieszkaniową, która już musiała je przyjąć. I na czym polega kolejny haczyk i pomysłowość całej tej koncepcji? Ano na tym, że oczywiście w pierwszym etapie to deweloper jest zdecydowanie większościowym właścicielem, większościowym udziałowcem we wspólnocie, nazwijmy to, więc przysługuje mu ponad 99%, na początek oczywiście 100%, później przy sprzedaży pierwszego już lokalu przysługuje mu znacznie ponad 90% udziałów, a więc jest w stanie podjąć każdą uchwałę zgodnie ze swoim interesem już jako wspólnota mieszkaniowa. I tak też zdarzyło się w sytuacji, o której mówię w tym filmie, a mianowicie zaraz po sprzedaży pierwszego lokalu, tego samego dnia deweloper podjął uchwałę z tym nowym właścicielem, który, powiem szczerze, nawet nie wiem, czy zdawał sobie sprawę z doniosłości tego, nad czym głosuje. Podjął uchwałę, na mocy której wspólnota zdecydowała się w drodze cesji przejąć wszelkie prawa i obowiązki wynikające z umowy dystrybucji energii cieplnej. Po zawarciu takiej uchwały i po poinformowaniu serwisanta, serwisant już nie miał nic do ustalenia i nic do załatwienia z deweloperem, a zaczął fakturować wspólnotę mieszkaniową za wszystkie opłaty z tym związane. Jaki jest tego efekt? Efekt tego jest taki, że to wspólnota mieszkaniowa ponosi koszty wybudowania węzła cieplnego, jakie powinien, moim zdaniem oczywiście, ponieść deweloper na etapie budowy. A więc rozkładając to na raty i przenosząc cesją te obowiązki na wspólnotę, deweloper pomniejszył swoje koszty budowy. Natomiast wspólnota musiała te koszty ponieść. I teraz jak to się ma do naszych pieniędzy? Ano ma się to w ten sposób, że kupując lokal w takim budynku i nie zdając sobie nawet sprawy, bo powiedzmy sobie szczerze, któż z nas w ogóle pomyślał o takim problemie i kto dopuścił taką możliwość, czy kto kupując mieszkanie analizuje to, jak wygląda kwestia dostaw energii cieplnej i jej rozliczenia. Myślę, że niewiele osób. Natomiast tutaj ten film nagrywam po to, aby część z Was, która zastanawia się nad kupnem mieszkania albo już może funkcjonuje we wspólnocie mieszkaniowej, sprawdziła, jak to wygląda u Was. Kupując mieszkanie można zadać proste pytanie, czy węzeł cieplny jest własnością wspólnoty, czy został wybudowany za pieniądze wspólnoty czy dewelopera i kto ponosi jego koszty. Takie prawo nam jak najbardziej przysługuje. I teraz jak wyglądają koszty utrzymania? To, co powiedziałem, wspólnota na mocy umowy, gdyby nie było umowy cesji, nie musiałaby tych kosztów ponosić. To umowa cesji doprowadziła do tego, że musi ją ponieść.
Problem zaczyna się, a właściwie może nie zaczyna, problem jest związany z kwalifikacją tego węzła cieplnego, a więc cóż to jest za zwierz i do czego on się tak naprawdę nadaje, z czym to się wiąże. Problemem jest kwalifikacja węzła cieplnego, a więc tego, czym ten węzeł jest w istocie z punktu widzenia prawa, a więc do kogo należy. Czy jest to własność wspólnoty, czy jest to własność dewelopera, czy jest to własność serwisanta, a może jest to własność przedsiębiorstwa ciepłowniczego, które tą energię dostarcza. Ponieważ w sytuacji, o której mówię, jeszcze żeby nie było tak łatwo, doszła jeszcze umowa, którą zawarła wspólnota, umowa kompleksowej dostawy ciepła zawarta z przedsiębiorstwem ciepłowniczym, na mocy której przedsiębiorstwo zobowiązało się dostarczać wspólnocie ciepło, oczywiście utrzymywać urządzenia służące tym dostawom. Tylko że przedsiębiorstwo ciepłownicze i przedsiębiorstwo serwisowe to dwie różne spółki. A więc zobaczcie, jaką mamy sytuację. Sytuację mamy taką. Deweloper wybudował węzeł cieplny i zobowiązał się zapłacić za niego serwisantowi, bo tak trzeba nazwać tą umowę, którą zawarli. Wspólnota funkcjonująca w budynku i pobierająca ciepło od przedsiębiorstwa ciepłowniczego płaci temu przedsiębiorstwu za dostawę, w tym oczywiście za utrzymanie infrastruktury, która służy tym dostawom. Mamy zdublowanie pewnych obowiązków. Co może się wydarzyć z tym węzłem cieplnym? Jeżeli węzeł cieplny zostanie na przykład zdemontowany, bo dojdzie do nieporozumienia i serwisant powie, to ja w takim razie zabieram, a taki zapis był w tej umowie, że jeżeli nie będą płacone raty, serwisant będzie miał prawo nie tylko naliczyć wysoką karę umowną, ale też zdemontować urządzenie. Kuriozalna sytuacja? Nieco tak. Czy ktoś potrafi sobie wyobrazić sytuację, w której pracownicy przedsiębiorstwa wchodzą do węzła cieplnego wspólnoty, wymontowują urządzenie i zostawiają budynek nieogrzewany? Ciężko go sobie wyobrazić, tym bardziej, że doszłoby tu ewidentnie do naruszenia posiadania, ale już proces o wydanie takich urządzeń jak najbardziej mógłby się przed sądem toczyć. I w takim procesie sąd musiałby przesądzić, czy przedsiębiorstwo serwisowe ma prawo to zdemontować, a więc czy jest tego właścicielem, czy też właścicielem tego jest inny podmiot. Z punktu widzenia prawa można zakwalifikować to, tutaj od razu zastrzegam, to jest moje zdanie, można to zakwalifikować jako część infrastruktury przedsiębiorstwa przesyłowego, przedsiębiorstwa energetycznego, ponieważ zasadą jest, że wszystko, co jest trwale z budynkiem związane, stanowi własność wraz z tym budynkiem, a więc właściciela tego budynku, za wyjątkiem właśnie urządzeń służących dostaw energii, jeżeli wchodzą w skład przedsiębiorstwa. Z kolei w orzecznictwie sądowym wskazuje się na to, że węzeł cieplny, o którym mowa, jest ruchomością. Z momentem przyłączenia tych urządzeń do sieci dystrybucyjnej staje się jednak częścią tej sieci, a tym samym powinien być własnością przedsiębiorstwa, które dostarcza ciepło do budynku. Moim więc zdaniem, gdyby przedsiębiorstwo serwisowe zdecydowało się na odebranie tych urządzeń, wspólnota mogłaby zakwestionować legitymację czynną tego przedsiębiorstwa, wskazując, że nie może być właścicielem pomimo zapisów w umowie, ponieważ z momentem przyłączenia tego węzła cieplnego przestało stanowić odrębną nieruchomość, a stało się częścią instalacji cieplnej. Co więcej, wymontowanie tego wpłynęłoby na umowę, jaką ma wspólnota z przedsiębiorstwem ciepłowniczym, a więc uniemożliwiłoby realizację tej umowy. Trudno sobie wyobrazić, aby przedsiębiorstwo na to się zgodziło. Jak więc widzicie, mała rzecz może mieć bardzo doniosłe skutki. Dlatego warto moim zdaniem na etapie rozważając zakup lokalu dewelopera również tą kwestię poruszyć, ponieważ może się okazać, że przez taką błahostkę, mówiąc w cudzysłowie, będziemy ponosić dużo wyższe koszty miesięczne utrzymania. Co więcej, możemy się w ogóle nie zorientować, że ponosimy te koszty, ponieważ koszty te po przejęciu przez wspólnotę i po rozbiciu na kilka, kilkadziesiąt lub kilkaset lokali będą miesięcznie nieznaczne i będą wrzucane do eksploatacji. Zapytajcie więc swoich zarządców, czy taka sytuacja ma u Was miejsce i co składa się na opłaty eksploatacyjne, czy przypadkiem nie ponosicie kosztów utrzymania, wybudowania i utrzymania węzła cieplnego, który wydawało Wam się, że został już wybudowany przez dewelopera. Jeżeli jesteście bardziej zainteresowani tą tematyką, zachęcam do zapoznania się z artykułem, który na ten temat napisałem. Został on opublikowany w czerwcowym bodajże wydaniu miesięcznika Administrator. Tam jest szczegółowo opisane to zagadnienie razem z podaniem podstaw prawnych i z orzeczeniami, o których tutaj mówię. Siłą rzeczy na potrzeby tego filmu jest to skrótowe omówienie, chociaż mam nadzieję, że po pierwsze udało mi się uzmysłowić Wam, że taki problem może mieć miejsce. Po drugie, być może udało mi się uchronić Was przed poniesieniem dodatkowych kosztów, jeżeli zorientowaliście się na tym przed zakupem mieszkania, a być może jesteście w trakcie formułowania tak zwanego wspólnoty, a więc początków jej działania i jeszcze możecie mieć na to wpływ. Co więcej, jeżeli ustalicie, że taka sytuacja ma miejsce, być może warto rozważyć roszczenia odszkodowawcze i roszczenia z tytułu rękojmi wobec dewelopera. Jeżeli kupiliście lokal, będąc w słusznym przekonaniu, że ten budynek ma węzeł cieplny, za który nie będziecie musieli płacić i cena waszego lokalu już powinna go zawierać, no to będziecie mogli uznać, że jeżeli było inaczej i ten węzeł cieplny nie był własnością, bo to wy za niego płacicie dopiero teraz, być może warto rozważyć roszczenie reklamacyjne do dewelopera i zażądać obniżenia ceny o kwotę, jaką będzie musiała ponieść wspólnota. W sytuacji, o której mówiłem, były to kwoty kilkunastu tysięcy złotych, które wspólnota musiała ponieść przez 10 lat. Umowa była skonstruowana bowiem w taki sposób, że poza miesięczną opłatą dochodziła coroczna waloryzacja o wskaźnik inflacji, który dziś nie jest najniższy. Także jak więc widzicie, nie są to małe pieniądze i nie są to bagatelne sprawy. Jeżeli temat Was zainteresował, to oczywiście zachęcam do polubienia, udostępnienia, skomentowania i do subskrybowania kanału, na którym już niebawem pojawią się nowe treści. Jeżeli natomiast macie jakiś problem, który wymaga konsultacji prawnej, zapraszam do odwiedzenia profilu kancelarii, skontaktowania się, umówienia terminu spotkania, który może być również w formie online za pośrednictwem komunikatorów, a więc nie musicie wcale być ze Słupska czy okolic, aby skorzystać z usług mojej kancelarii, do czego oczywiście zapraszam i zachęcam. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Do usłyszenia już niebawem.